O panie, czemu w ziemi tkwię? Hej raz, hej raz, i macham szuflą cały dzień. Hej, na morze czas, mogę kopać tu dalej. Few days, few days, mogę kopać przez dni parę, ale wracać chcę, mogę kopać tu dalej. Few days, few days, mogę kopać przez dni parę, ale wracać chcę. Tam każdy takie bajdy plótł, nie raz, nie raz. Przekroczysz Yukon złota wrót, hej, na morze czas, mogę kopać tu dalej. Few days, few days, mogę kopać przez dni parę, ale wracać chcę, mogę kopać tu dalej. Few days, few days, mogę kopać przez dni parę, ale wracać chcę. Wykopię jeszcze parę dziur, hej raz, hej raz, wytoczę płonnej skały wór, hej, na morze czas, mogę kopać tu dalej. Few days, few days, mogę kopać przez dni parę, ale wracać chcę, mogę kopać tu dalej. Few days, few days, mogę kopać przez dni parę, ale wracać chcę. Za żonę tu łopatę mam, już dość, już dość, a zysk, że jej używam sam. Hej, na morze czas, mogę kopać tu dalej. Few days, few days, mogę kopać przez dni parę, ale wracać chcę.